Mechaniczne klawiatury zazwyczaj kojarzą nam się z drogimi produktami, na które stać jedynie bardziej zamożnych graczy. Teraz marka Hykker postanowiła coś z tym zrobić i wypuściła na rynek własną klawiaturę mechaniczną, za którą musimy zapłacić jedynie 149 zł. Czy taki sprzęt jest solidny, czy jest dobrze wykonany, czy w ogóle warto się nim zainteresować? Sprawdziliśmy. Hykker X Range jest dostępny w dwóch kolorach, czarnym oraz białym. Do naszej redakcji trafił drugi z wymienionych modeli, który sprawia wrażenie niezwykle oldschoolowego, a swoim wyglądem nawiązuje do Commodore i Amigi. Na pierwszy rzut oka klawiatura wydaje się być solidnie wykonana. Wszystkie klawisze zostały umieszczone na aluminiowej płycie, która zapewnia odpowiednią stabilność. W przypadku X Range mamy do czynienia z klawiaturą pozbawioną sekcji numerycznej, a więc całego prawego panelu. Osoby często korzystające z tych klawiszy powinny poszukać innego rozwiązania. Takie podejście sprawia, że klawiatura jest niewielkich rozmiarów i bezproblemowo zmieści się na każdym biurku. Myszka nie musi zatem walczyć o przestrzeń potrzebną do odpowiedniej swobody ruchów. Podobnie jak w testowanej przez nas niedawno klawiaturze HyperX Alloy FPS, konstrukcja nie jest wyposażona w ramkę otaczającą klawisze. Jeżeli schylimy się nieco niżej, ujrzymy przełączniki umieszczone pod przyciskami. Do rozwiązania tego trzeba się przyzwyczaić i nie każdemu przypadnie do gustu, jednak nie można odmówić mu wygody. Czyszczenie klawiatury z okruchów i innych brudów jest bowiem znacznie łatwiejsze niż w przypadku zwykłej konstrukcji. Klawisze posiadają dość wysoki skok. Szybko można się jednak do niego przyzwyczaić. Rozmieszczenie poszczególnych przycisków jest standardowe. W konstrukcji nie znajdziemy specjalnych klawiszy marker, ale są za to przyciski multimedialne. Niestety producent zapomniał je oznaczyć. O ich istnieniu dowiadujemy się z instrukcji. Warto jednak dodać, że zastosowane tu przełączniki działają w sposób liniowy, a zatem nie zwracają dodatkowego oporu w połowie skoku. To dość ważne, bowiem takie rozwiązanie sprawdza się w grach po prostu lepiej. Spód konstrukcji to przede wszystkim dwie gumy, które mają sprawić, że klawiatura będzie trzymać się podłoża. Są też dwie otwierane podpórki, dzięki którym możemy podwyższyć górną część konstrukcji. Niestety gumy nie do końca sprawdzają się w swojej roli. O ile lewa część stabilnie trzyma się biurka, tak prawa ślizga się po powierzchni, co podczas rozgrywki nie do końca jest wygodne. Może to prowadzić do przypadkowych naciśnięć klawiszy, a zatem utrudnić nam całą zabawę. Co ciekawe, nie jest to problem konkretnego egzemplarza, bowiem do testów otrzymaliśmy dwie klawiatury. W każdej z nich prawa część ślizgała się tak samo. To dosyć irytujące i prawdopodobnie wynika z niedostatecznie prostej konstrukcji. Prawa strona zdaje się lekko odstawać od podłoża.
Chwilę uwagi należy również poświęcić podświetleniu. Marka Hykker poszła w tym aspekcie na całość i zaimplementowała aż 6 kolorów, w efekcie czego każdy rząd klawiszy świeci inną barwą. W przypadku białej wersji klawiatury wygląda to dosyć tandetnie i przywodzi na myśl światełka choinkowe. Oczywiście jest to kwestia gustu, ponieważ niektórym osobom właśnie taki oldschoolowy klimat może się podobać. W czarnej wersji klawiatury efekt jest nieco bardziej stonowany. Podświetlenie można oczywiście modyfikować za pomocą skrótów klawiszowych. Dostępnych jest kilka ciekawych trybów. Oprócz iście świątecznych błysków i oddychania znajdziemy też coś bardziej stonowanego, jak chociażby podświetlenie wyłącznie najważniejszych klawiszy dla graczy, czyli WSAD, Escape oraz strzałek kierunkowych. Możliwe jest też dostosowanie mocy podświetlenia. Przewód klawiatury zakończony złączem USB 2.0 mierzy 140 cm, co w zupełności wystarcza do komfortowego podłączenia do komputera. Producent postarał się o oplot i specjalne usztywnienie na wejściu klawiatury, dzięki czemu mamy pewność, że nie ulegnie zbyt wczesnemu zniszczeniu. Hykker X Range nie korzysta z markowych przełączników Cherry MX. Producent postawił natomiast na ich zamienniki Union Best Blue. Warto jednak dodać, że zastosowane tu przełączniki działają w sposób liniowy, a zatem nie zwracają dodatkowego oporu w połowie skoku. To dość ważne, bowiem takie rozwiązanie sprawdza się w grach po prostu lepiej. Pod względem siły nacisku mamy do czynienia z produktem skutecznie naśladującym Cherry MX Blue. A to oznacza też dość głośną pracę klawiszy, która nie każdemu musi przypaść do gustu. Obiekcje mogą zgłaszać przede wszystkim domownicy, bowiem generowany przez klawiaturę hałas jest całkiem spory. Hykker X Range odnotowuje do 6 wciśniętych przycisków jednocześnie, co do standardowego grania powinno zupełnie to wystarczyć. Anti-ghosting stoi zatem na zadowalającym poziomie. Urządzenie przetestowałem w kilku grach, m.in. w trybie sieciowym Battlefield 1, który jest dla klawiatury szczególnie wymagający. Podczas rozgrywki nie zauważyłem żadnych mankamentów, grało się przyjemnie, a Hykker X Range szybko reagował na wciskane klawisze. Hykker X Range to ciekawa propozycja dla osób, które poszukują niedrogiej klawiatury mechanicznej. Za niespełna 150 zł otrzymujemy solidnie wykonany produkt. Konstrukcja nie jest oczywiście pozbawiona wad. Przeszkadza nie do końca prosta podstawa, przez co prawa część klawiatury ślizga się po biurku. Nie wszystkim przypadnie też do gustu podświetlenie, szczególnie w wersji białej. Uciążliwy może być także brak klawiszy numerycznych. Są to jednak wady, na które można przymknąć oko. Zastosowane przełączniki mechaniczne działają prawidłowo i oferują przyjemny, choć głośny klik.
Producent zapewnia, że ich wytrzymałość wynosi 50 milionów kliknięć. Okazuje się, że klawiatura mechaniczna wcale nie musi być taka droga. Hykker udowodnił, iż za dobry sprzęt wcale nie musimy płacić tak dużo. 150 zł za taką klawiaturę mechaniczną, myślę, że to brzmi bardzo rozsądnie. Każdy z graczy może pójść do Biedronki i zakupić taką klawiaturę dla siebie. Myślę, że jest to produkt godny uwagi i powinniście być z niego zadowoleni.